Ja rzeczywiście tu niedaleko mieszkałem, 4 km stąd. Widziałem te szybowce przez okno. Gdzieś tam z balkonu miałem lornetkę, którą mi dał dziadek kapitan żeglugi wielkiej. On chyba bardziej myślał, że będę żeglował. Od małego gdzieś tam pływałem na te jakieś regaty. Całkiem fajnie mi szło, ale tak ciągnęło trochę właśnie do góry. To był 98 rok, kiedy zacząłem szkolenie tu właśnie w Aeroklubie Warszawskim z instruktorem Maciasem i pierwszy lot mieliśmy około 3 godzin. To było tak, że to nie był przydzielony instruktor, tylko to był instruktor, który przyszedł po dłuższej przerwie polatać sobie na szybowcu i stwierdził, że weźmie takiego młodego, żeby zrobić taki dłuższy zapoznawczy lot, bo akurat jeszcze właśnie nie miałem tego instruktora zapoznawczego, tego stałego przydzielonego i polecieliśmy sobie na termikę, trochę na przelot, a na koniec była właśnie solidna dawka akrobacji. Mi się strasznie spodobało i instruktor uznał, że skoro nie chce już <laughs> rezygnować, to trzeba mnie po prostu wyszkolić. Są ludzie, którzy się przylecą i mówią, to nie jest dla mnie. Wysiadają i mu powiedzieli, wow, były widoki tego, ale to nie jest dla mnie. A są ludzie, którzy się przelecą i już zostają na tym lotnisku i raczej zostaną do końca życia. Cześć, jestem Maciej Pospieszyński i pozdrawiam widzów Top Wings. Akrobacja jakoś zawsze mnie pociągała. Rzeczywiście było tak, że jeździłem na pokazy lotnicze. To było tak odległe, że bardziej było to zachwyt tą akrobacją i oglądaniem tego niż jakieś tam plany, że będę to robił.
Latanie zawodnicze, takie czysto zawodnicze, jest przyjemne, ale są momenty, kiedy po prostu ten stres jest na tyle duży, że to się bardziej staje taką ciężką pracą trochę niż może przyjemnością, szczególnie loty na zawodach, kiedy my żyjemy w bardzo dużym stresie. Ja na przykład bardzo mało sypiam, wstaję o 5 rano, 4 rano nieraz, po prostu nie jestem w stanie ze stresu spać. No i wtedy trzeba umieć zapanować nad tym stresem i albo zamienić go w taki pozytywny stres, który da nam dodatkowego, jak to mówią, kopa przysłowiową. No albo niestety, jeżeli ktoś nie umie nad tym zapanować, no to będzie mu przeszkadzał i się wkradną gdzieś tam większe błędy. I to wymagało bardzo dużo wyrzeczeń i wytrwałości, gdyż no ja praktycznie postawiłem wszystko na to, żeby dążyć do tego tytułu mistrza świata, nie wiedząc w ogóle, czy to jest możliwe do osiągnięcia. Kiedy moi koledzy się szkolili do uprawnień na samolotach, gdzie się otworzył rynek, gdzie brali do linii, jak to mówili, każdego z ulicy, byle miał gołe uprawnienia.
847 Tower, witam, line up runway 15 and 1.
Meeting Alpha 4 with ground 1219, do widzenia, 1262.
To ja w tym czasie zamiast robić to samo, skupiłem się na akrobacji i każdy grosz gdzieś tam zarobiony na lotnisku, czy na wyciągarce, czy później jako instruktor, wydawałem na tą akrobację.
Zdobyłem w tej chwili już wszystkie możliwe medale złota. Pokazałem, że ten tytuł z 2012 roku to nie był jakiś tam przypadek. Mam bardzo duże doświadczenie już w tej chwili, mogę powiedzieć, szybowcowe, które na pewno bardzo mi pomaga przy akrobacji samolotowej. Akrobacja samolotowa to jest dużo nowych rzeczy. Dużo rzeczy przy tej akrobacji jest bardzo podobnych do szybowcowej, ale jest też mnóstwo różnic. I taką różnicą przede wszystkim jest gospodarka wysokością, bo my zaczynamy na szybowcach zawsze z 1200 i rzeczywiście gospodarujemy tą energią tak, że albo widzimy, że jej nam brakuje i wtedy ją oszczędzamy, albo widzimy, że jest jej dużo i wtedy robimy długie piony. A w samolotach wygląda to trochę inaczej. Pierwsze mamy silnik, po drugie duże znaczenie właśnie ma temperatura, która ma wpływ na osiągi naszego samolotu, silnika. Po trzecie, bardzo ważną rzeczą jest wysokość, z której zaczynamy wiązankę. To latanie samo w sobie no jest bardzo przyjemne. Witamy na pokładzie Puchacza, widzów Top Wingsa. Zbyszek startuje. Kumulusy mamy super, jak widać. Jest 29 sierpnia, czyli dzień po święcie lotnika, święcie lotnictwa polskiego. I to jest doskonały dzień, żeby sobie polatać. I latamy se fajnie na termice, siódmą godzinę, no może drugą. Przesunęliśmy się bliżej lotniska, warunki się kończą, 15:42, ale jeszcze niezłe kominy występują. Zbyszek walczy. Zbyszek, dlaczego jesteś Zbyszek?
Nie wiem, tak wyszło.
Udało się, było ciężko.
Nie, nie, nie.
Nie było ciężko. Wszystko było ok. Działamy, no żyjemy.
Ja od małego miałem jakąś tą pasję związaną z lotnictwa i to wspierał czy mój ojciec, czy mój dziadek bardzo mocno. Zawsze mi kibicuje, on zawsze wie na bieżąco, jakie są wyniki zawodów, dzwoni do mnie, pyta się, czy jak jadę na treningi, nieraz mi gdzieś tam pomaga i no, na pewno takie stuprocentowe wsparcie. No, tak samo moja mama, która się zawsze bardzo cieszy moimi wynikami, jest zawsze bardzo dumna. No, z ojcem od małego kleiłem gdzieś tam te modele szybowców, więc tak tą pasję cała rodzina gdzieś tam jakoś wspierała. Myślę, że każdy powinien tego spróbować, polatać z instruktorem i to na pewno mu da bardzo dużo pod kątem pilotażu i jego bezpieczeństwa latania. A jeśli chodzi o to, czy każdy może kręcić akrobację zawodniczą, na pewno każdy może spróbować, ale były takie przypadki, że komuś mówiono, czy przy szkoleniu podstawowym, że się nie nadaje, a gdzieś tam był wytrwały, zmienił instruktora, czy poszedł gdzie indziej się szkolić i się okazało, że później się stawał niezłym lotnikiem.